Witam wszystkich, z tej strony Alloc.
Duszek!
Tak, Duszek. Duszek śmierdzi. Yy, a to jest kolejny odcinek właśnie z dusznego sezonu, dusznego survivalu. I, i, i zaczynamy. No. Duszek idzie kopać ziemię, jak zawsze. Murzyn jeden. A ja, a ja, co ja będę robił? Ja spróbuję jakiś płot postawić. Tylko że mi jest trochę drewna potrzebne, którego nie mamy za dużo. Co tu się dzieje? Pom, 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 pom. O, trochę wyrównaliśmy ziemią. Znaczy ja wyrównałem, bo Duszkowi się nie chciało. To jest leń śmierdzący taki, że aż głowa mała, nie? Ej, Duszek, chodź tu szybko do domu. Szybko!
Nie jestem w domu.
Czem, czem prędzej, czym prędzej. Szybko! Obok mnie, szybko, szybko, misiu, szybko. Kopaj tu ziemię, chopie. To, co jest w tamtą stronę, musisz wyrównać do tego poziomu, na którym stoimy.
To? Widzisz to?
Co widzę?
To? To widzisz?
Co?
To widzisz tego grzybka?
No.
Ja ci go wsadzę.
To twój penis. Taki mały.
Dupę ci go wsadzę.
Mm. A kiedy? <laughs> Się nie mogę doczekać.
No.
Co?
No.
Aha. Ma fajny pomysł na słupki, tylko jeszcze nie wiem, jak go zrobić.
O, akurat noc się zbliża, to idziemy spać.
No jak musimy, no to... Czekaj, jakby to...
Ładź, bo nie przyjmiecie.
Cicho. Ej, a może jakby zrobił z tego, to może będzie jeszcze fajniejsze.
Wiesz co? Ty pierw ogrodzenia nie rób, tylko dach.
Cicho, panie. Będzie dach, będzie wszystko. O, pięknie. Kurczę, jeszcze teraz, żeby to zadziałało, to będzie super. Działa? Nie, nie działa. No i dlaczego nie działa? Wiedziałem, że Duszek wszystko potrafisz zepsuć.
Spać! Spać!
No już idę, poczekaj.
Spać, kurde. Bo cię plujnę pestką.
No, poproszę. Patataj, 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 tataj, patataj, patataj, patataj. Patataj, patataj. Jestem już obok siebie. Mm. Czemu leżysz na mojej połowie?
Pomogę.
I już śpimy sobie. O. Chrapałeś strasznie, wiesz? W ogóle wiercisz się w nocy. Ob- Obudziłem się swoim palcem od nogi w buzi. To już lekka przesada chyba, co?
Chyba w dupie.
Aha.
Oj, duszek, duszek.
Lubisz, ale taki fetysz.
Co lubisz?
Lubisz taki fetysz.
No, kocham, człowieku, kocham. Przepadam, normalnie jestem fanem tego.
A stworzyłem fan klub. <laughs> Teraz powiedzenie wygram to z palcem w dupie ma nowe znaczenie.
No.
<laughs>
Ale, ale palcem od nogi to jasnej cholery.
Co no. Każdy dobrze jak może.
Z wyrolu. Ty, chyba coś za dużo zrobiłem. Może być taki płot, czy nie za bardzo? Ale mi się kichło.
Pewnie, że nie.
Tak się kicha, nie to co ty. Nawet kichać nie potrafisz.
<laughs> Boże święty. Dobra, co dalej mam robić?
No chyba. Zimie kop.
Aha.
No zimie kopej.
No idę.
No to drzewo chociaż zetnij, bo to tak stoi jak kołek.
Mnie już tam nie ma.
Co? No chodź tu drzewo zetnij.
Mnie już tam nie ma, mówię.
No to chodź tu.
No nie, bo mnie już tam nie ma.
Aha, no to dobrze.
Aha. Aha. Chciałem coś powiedzieć i zapomniałem.
Że jesteś brzydki.
Też cię kocham.
Tylko się wstydzisz o tym mówić.
Mogę powiedzieć, że jestem chudy, a nie brzydki.
No chudy to ty jesteś. <laughs> Tego to ci nikt nie, nie zarzuci, że jesteś gruby czy coś.
A tobie tym bardziej ktoś to zarzuci. Na przykład taki dużek, ale jesteś gruby. Zdradzę tajemnicę, ale ważysz dziewięćdziesiąt kilo.
A co to za tajemnica? <laughs>
O to, że jesteś gruby.
Ty jesteś gruby, ty, ty grubego człowieka nie widziałeś w życiu na oczy.
Sam przed chwilą powiedziałeś, że nie można mi tego zarzucić, więc wypraszam sobie.
Ale jesteś brzydki, no. <laughs> I to, to wszystkim wystarczy. Co to za dziura tu?
Nie.
Panie, coś pan tu mnie za dziurę zrobił. Kopiesz gdzieś tą ziemię, bo ziemia potrzebna.
O czym ty mówisz? No kopię ziemię. O, o jakiej dziurze ty mówisz?
No już nieważne, no. Weź tu zostawił jakąś dziurę i co zrobisz? No nic nie zrobisz.
Ej, jedno drzewo nam nie wyrosło. Przecież to jest, to, to jest, to jest karygodne.
Naprawdę, przykro mi.
I tu trzeba postawić, kurczę, jakieś lampiony na tym. O, może tak będzie seksowniej.
Lampion widział.
Koło lampy nawet nie stał.
<laughs> Ty, ale stoisz pod lampą codziennie.
Mm. A ty codziennie mnie odwiedzasz.
<laughs> No bo, fa no bo fajnie się tam ten... Jak się wkłada <laughs> bardzo magii w dupę, no to...
Naprawdę jesteś niepoprawny politycznie, nie?
Już idę, już pędzę do ciebie.
Nie, po co?
A.
Nie, znowu jakaś karetka. Czy ci ludzie nie mają kiedy umierać?
<laughs> Ja pierdolę, za suchy suchar.
Co?
To, była taki, to był taki sadystyczny żart.
Nie.
Nie, sorry. Jak mam tu wejść, czylu? E, hopie.
Ej, brakło tu o jedno, jest za ten.
E, ej. Ej, hopie.
Czego ty się drzesz do mnie?
No patrz, rzucę ci.
Co mi rzucisz?
No rzucam ci.
O, zimnioki. No, nie mów, że tu mi... No, masz szczęście. No ile ty tego rzucasz? Nie możesz rzucić w stakach?
Nie mogę, bo nie dodać ci, za ciężkie.
Ty jesteś za ciężki. No to za debil. <laughs> To jest de de debil level hard. No już. No gdzie mi tu jakieś krzoki jeszcze rzucasz? Dobra, idź mi stąd. O, jajka. Hmm.
Moje. Dobra, to, to będzie wszystko, co nie?
Paszał mi stąd. No. Co mi tutaj dałeś? O, jajka są. Dobra. To idę zaraz tymi jajkami rzucać w kogoś. Jeszcze nie wiem w kogo. Czemu żeś tu grzybka rzucił?
O?
Czemu żeś tu grzyba rzucił?
Pomogę. Ej, dobra, to będzie już wszystko, tak? Okej.
Ale z czym? Co? Co wszystko?
No z ziemią.
No żeś kurde wykopał pięć staków tylko.
A ile byś chciał? Powiedział, że starczy.
Nie wiem, no patrz, tutaj chodź no tu. W ogóle po co mi dałeś tą ziemię? A, już dobra. Zaraz ci pomogę, bo i tak zaraz będziemy kończyć ten odcinek, to ci już wytłumaczę, co w następnym i będziemy tworzyć. O, piękny. Piękny płot mamy.
To jeszcze trzeba dziś będzie bramę wymyślić, nie? Co ty żeś tam kopał? No co za drzewa tu stawisz? Po co? Głupi jesteś? No niszcz to, no duszek.
Nie.
Nie ma miejsca nawet w tym weku, więc...
Dobra, już się zbiorę.
No. Dobra, to do następnego i trzymajcie się, cześć.
Na razie.